Bratku, nikt to ja mam nowy. No właśnie się zdziwiłem, nie?
Ej! W sumie? Czekaj, ee, mogę kupić dla pierożka?
Kurde, bym kupił to, że trochę mi brakuje. No możesz kupić, twoje pieniądze.
Ale się ucieszysz.
Z czego?
Dobra.
Jest kod małpa neutrala i dwadzieścia pięć złotych na cenę.
A nie stać mnie! Kurwa! <laughs>
Uuu. To co, kupiłeś, ja?
Słucham?
Nie, nie stać mnie!
Do, do Kamila gadam. Nie stać cię?
W sumie za donate'a, czekaj, czekaj, czekaj.
Biedaku, nawet złota nie masz.
Biedaku!
Za donate'a.
<laughs> Świnio biedna.
Ile to było? pięć złotych?
Od złotówki, z, złotówka z narzekaniem pięć złotych, z naciskiem na to, jak jestem przystojny.
pięć złotych. Dobra. Ee, dobra, niech będzie pięć złotych. Będzie mi wisiał pierożek.
<laughs> Jak się, jak się nazywa ten?
Korygujemy razem Buraska.
Jak Pierożek ma na nazwisko? Nazwisko, <laughs> ksywkę jaką ma.
To znaczy ja to wyślę w donate'cie, ale ten link możesz skopiować.
<laughs> Link w donajcie myślisz?
No, w sumie
Nie wiem czy...
No i to jest kurwa to.
czekaj, na D C mogę ci wysłać.
Pierdolona kurwa gra jebana.
Dobra, mo może być w donajcie, okej.
Kamiłośmer. pięć złotych.
Proszę, masz.
Ocena konta tomato kropka g g.
Masz linka na privie.
A już mam, z donate'a wziąłem. No ale dziękujemy oczywiście za kolejne pięć złotych dla kociaków, także super inicjatywa, dziękujemy Pierożek, że zachęciłeś Kamila do oddania swoich pieniędzy w szczytnym celu.
Dobra.
Yy, dobra, co my tu mamy teraz? Zobaczmy. Yy, wow, ten to ma recenta pięknego z dwa tysiące trzysta na czterysta osiemdziesiąt, nice.
No, fiolecik.
No, ładnie Pierożek ci powiem, że widzę, że profesjonalny gracz WOTA, lepszy niż Kamil Ośmer. Już cię Kamil nie potrzebuje, w sumie możesz stąd iść. Pierożek, czy chciałbyś przejąć posadę głównego moderatora i pomocnika wotowego? O super, że się zgadzasz, dobra. To stawka zero złotych y, ogólnie. I umowa niewolnicza na zawsze. Możesz mieszkać w piwnicy czasem, jak zapomnę zamknąć drzwi. Super warunki. Jak na dzisiejsze standardy pracy? No. Ja bym brał, nie zastanawiał się. <laughs> No ale wiecie, możemy się tutaj zachwycać nad tym, ile Pierożek ma W N osiem na recencie, ale czy możemy się zachwycać yy, jeszcze bardziej tym, jak ta moja twarz niczym dłutem Michał Anioł rzeźbił tutaj w moim pięknym obliczu te szlachetne konto opisuje. No i na przykład możemy tutaj zobaczyć, że bardzo się zwiększył średni tier, bo kiedyś ma tutaj średni tier prawie siódmy, a tutaj głównie widzę, że wahamy się między ósemkami a dziewiątkami. Średnio oczywiście, bo domyślam się, że dziewiątkami nie gra, a raczej głównie dychami i ósemkami. Stąd ta średnia to jest jakieś takie osiem i pół. Zresztą zobaczmy. Widzę, że dużo W Z-em grasz, w sumie grasz tylko W Z-em ostatnio.
No i zmarkował W Z dzisiaj.
Ja pierdolę, ile chłop gra W Z-em, nie? To jest niesamowite.
Kuźwa, zobacz ile ma tych zmarkowanych czołgów.
Gdzie to się sprawdza? A tu są.
Trzy biegłości, siedemdziesiąt siedem czołgów. Ja pierdzielę.
Kuźwa.
No więc ogólnie swoją przystojność oceniam na dziesięć na dziesięć, konto jest pięć na pięć, bo jest, nie, serio, naprawdę, tak już zupełnie poważnie, zajebisty masz recent brachu, nie? Naprawdę, taki, tak podniesiony poziom gry, no niesamowite, no praktycznie dwukrotnie podbijesz swoje umiejętności, także polecam jak najbardziej.
A zobacz... A zobacz, czy, czym najczęściej gra. Ogólnie.
Yy, a gdzie to sprawdzić? Co to, halo? trzy i pół tysiąca bitew ma? Na K P Z-cie?
No, no.
What the fuck?
To jego ulubiony czołg.
Dobra, no nie, no konto eleganckie, szczerze mówiąc, Pierżek. Wszystko oddam, będzie dziesięć bitew, gdzie V K sto zero jeden P wyjeżdżam bokiem.
O!